Aktywności w środowisku wodnym w czasie Ogólnopolskiego Dnia Treningowego to zanurzenie głowy, pokonanie dystansu pięciu metrów, przepłynięcie albo pokonanie na po dnie, zanurzenie głowy, ale mogą też być konkurencje dowolne, które w czasie procesu rehabilitacyjnego udało się wypracować.
Jestem zadowolona, pierwszy raz z tego korzystamy. Ja byłam przerażona, mówię jak olimpiada dla Dawida, ale powiedzieli, że to dla dzieci słabo funkcjonujących, więc się zgodziliśmy.
Ola jest w ośrodku w Wojcieszowie i tam dyrekcja zadecydowała, że nadaje się na olimpiady specjalne.
Tu szkoła, tu rehabilitacja, tu coś tam, więc cały czas gdzieś tam w biegu jesteśmy.
Ona bardzo lubi takie imprezy, więc to dla niej jest takie coś, oderwanie od życia i bardzo, bardzo mi się podoba.
To jest po prostu takie, no, między swoimi jest.
Poznanie też nowych osób, jak dla mnie, którzy mają dzieci niepełnosprawne, wymiana jakichś poglądów, może spostrzeżeń.
Ja staram się z Dawidem gdzieś tam cały czas chodzić po górach i nie tylko, żeby po prostu to dziecko było między zdrowymi dziećmi i między chorymi dziećmi.
Życie jest życiem, człowiek każdy ma y, swoje problemy i swoje sprawy, a tu przez trzy dni jest całkiem coś innego.
Zaskoczona jestem na maksa, naprawdę.
Lubisz pływać? Tak. <laughs>